Chwila. Moment. Szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj nagrywam z Kazimierza. Za mną tam jest baszta zamku Kazimierzowskiego. Będziecie mieli też zdjęcie z Wzgórza Trzech Krzyży, a nagrywam na tle Wisły, która dzisiaj jest spokojna. Natomiast Ewangelię, którą sobie czytamy, mamy o zupełnie innym obliczu wody, jeziora, morza, tego, które jest niespokojne, które, o właśnie, wiatr troszkę się ruszył, które jest rozszalałe, gdzie wiatr jest tak głośny, że nie da się go przekrzyczeć, a fale tak mocne, że falochron tylko je może załamać, ale nie powstrzymać. I okazuje się, że Pan Jezus pokazuje uczniom, kim jest naprawdę. Jest kimś, kto potrafi wziąć i przekrzyczeć burzę, potrafi wziąć i powstrzymać fale. A pokazuje im to, że jest Bogiem wszechmocnym wobec ich pretensji, wobec tego momentu, w którym oni mówią: Panie Jezu, czemu się nami nie interesujesz? I to jest fenomenalne, ponieważ wcześniej, rozdział wcześniej oni byli świadkami wielu cudów, a tymczasem, kiedy oni potrzebują pomocy, to Jezus tak jakby przestał reagować. Śpi sobie gdzieś tam z tyłu łódki na wezgłowiu i w ogóle się nimi nie interesuje. I nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest niesamowite, co robi Jezus, bo On pokazuje, przecież możecie na mnie liczyć. A z drugiej strony, ale też znacie się na tym, to wy jesteście rybakami, wy jesteście tymi, którzy mogą działać. I zobaczcie, że Jezus mówiąc, jakżeż brak wam wiary, to nie mówi, ale to źle zrobiliście, że nie poradziliście sobie z burzą. Nie, nic podobnego, tylko pokazuje im, panowie, kiedy wasze siły nie wystarczą, to pamiętajcie, że macie mnie. Pamiętajcie, wtedy wierzcie, że ja wam pomogę. A gdybyście mieli pretensje, gdybyście się złościli, gdybyście wątpili, to mi o tym powiedzcie. Ja się, no właśnie, obudzę, ja jestem przecież blisko was, ja zadziałam. Tylko przyjdźcie do mnie. Przyjdźcie do mnie z wiarą, nie z pretensjami, ale z wiarą. I to jest dla nas wskazówka fenomenalna. Nawet jeżeli mamy wątpliwości i pretensje, możemy z nimi przyjść, ale muszą się one zamienić w wiarę. Wiarę w to, że nie jestem sam, że Jezus mi pomoże. Tego wam życzę przy jakichkolwiek burzach w waszym życiu, jakie byście mieli, przy jakichkolwiek falach, burzach, których nie możecie przekrzyczeć, falach, których nie możecie powstrzymać. Pamiętajcie, że Jezus da radę. Trzymajcie się z Bogiem. Do usłyszenia.